Biblioteka Stulecia zaprasza do wysłuchania utworu.
Nastała noc. Spragniona wymian mroku na dreszcze w półśnie rosy. Dom bałwochwalczo wierzy w tymian, we wpływ tymianu na niebiosy. Światła na trawie mrą pokotem, śmierć świateł wzrusza leśne knieje, północ przedawnia się pod płotem, a płot przyszłością gwiazd srebrnieje. Gdzie jest bezdroże? A gdzie droga? Gdzie dech po śmierci? Ból po zgonie? Więc nie ma tchu i nie ma Boga? I nie ma nic, a księżyc płonie? Księżyc to wioska ogromniasta, gdzie ciszę ciuła brat mój Srebroń, co siebie własnym snem przerasta, więc mu istnienia w srebrze nie broń.
To niepoprawny istnieniowiec, poeta, znawca mgły i wina, nadskakujący snom manowiec, wieczności śpiewna krzątanina. W sieć rymów łowi srebrne myszy i srebrny chwast, i srebrną jabłoń, i rzuca strzępy srebrnej ciszy na księżycową błoń czy prabłoń. Śmierci, powiada, mrok nas słyszy, nie śmiej się w niebo i nie błaznuj, i rzuca strzępy modrej ciszy na księżycowy znój czy praznój. Jam ten, powiada, co mgłą dyszy i wie, że Bóg to łza i zamieć, i rzuca strzępy złotej ciszy na księżycową miedź czy pramieć.
Pełno tam dolin, wzgórz, bajorów, modrych rozwiśleń i udniestrzeń, i niby scena bez aktorów rozpacza pusta w świetle przestrzeń. I szepce Srebrnoń w dal znikomą: Nie samym światłem mrok się żywi. Wszyscy jesteśmy nieszczęśliwi. Lecz po co srebrnieć? Nie wiadomo. Nim śmierć w źdźbło mroku przeistoczy pomysł mych łez i zarys ducha, niech mi gwiazdami spyla oczy nicości złota rozsypucha. I gdy tak mówi, nicość właśnie kłami połyska zła i szczera. I jeszcze jedna gwiazda gaśnie, i jeszcze jeden Bóg umiera.
Dziękujemy za uwagę. Nagranie zrealizowano w Książnicy Zamojskiej w ramach obchodów jubileuszu stulecia biblioteki.